Dobry. Dziś taki filmik z cięcia, a właściwie z przerwy w cięciu, przerwy wymuszonej, wymuszonej urazem, urazem ręki. No, ręka nie jest złamana, jest tylko uraz e, mięśnia, nadwyrężony mięsień. Byłem u lekarza, no, miałem przepisaną taką maść, ręka jest usztywniona, bo były bóle przy ruchach nadgarstkiem, ale już jest troszeczkę lepiej. Tak więc mówię, na parę. Mam parę dni przerwy w cięciu i w ogóle w jakichś cięższych pracach. No, uraz tutaj był przy cięciu koło domu. Może chciałem trochę za szybko skończyć. No ale nieważne. Trudno stało się. Na szczęście ekipa już zaczęła tam ciąć u mnie. Po sąsiadach też widzę właśnie, że tam już też ostro idzie cięcie. Jedni już można powiedzieć, że kończą, inni tam w połowie. U mnie tam jest, można powiedzieć, jednej trzeciej zrobiona. Tak więc jeszcze daleko do końca. Stawki różne. Od dwudziestu złotych za godzinę pracy do nawet dwustu pięćdziesięciu za dniówkę, osiem godzin pracy. No ale wiadomo, ciężkie, ciężka to praca, więc, więc te pieniądze są też, ludzie, pracownicy ciągną, tak. No ale tak, tu mamy jeszcze po tym, po targach T S W. Miałem też się wybrać, ale odechciało się po tej kontuzji. Dobrze, będziemy kończyć. Chociaż dzień jest ładny. Minus dwa chyba tam patrzyłem, słoneczko. Więc dobry był do cięcia, no niestety mamy przerwę. Dobrze, ale żeby kończyć tak już nie, nie, nie pesymistycznie, to dołożę taki filmik wcześniejszy. Miałem do dyspozycji drona, więc pokażę wam moje okolice z góry, z lotu ptaka, więc zapraszam. Na razie, cześć. A i oczywiście duże podziękowanie dla Sławka za nagrania z drona. Dzięki, cześć, pozdrawiam.